Tak, zanim my już zaczniemy pomału to piwo nalewać, a i za chwilę będziemy je podawać. Natomiast chciałem oddać głos twórcom tego trunku, którzy dzisiaj dopiero też po raz pierwszy spróbują tego piwa od nas z kranu, żeby powiedzieli coś w temacie produkcji, historii tego piwa. Zapraszam. I całego, przepraszam, tak, nie wspomniałem, premiera nowego browaru. Brawa!
Cześć, mam na imię Karolina, obok mnie jest Rafał, mój mąż. Mamy niezmierną przyjemność powitać Was wszystkich na premierze.
Spróbuj coś powiedzieć.
To normalne tutaj.
Mamy przyjemność powitać Was na premierze naszego piwa, ale zarówno też na premierze browaru. To jest naprawdę niesamowite, że jesteśmy tutaj z Wami w tym miejscu, bo to myślę, że to brzmi trochę banalnie, ale naprawdę dla nas jest to bardzo duże wydarzenie. Wszystko zaczęło się jakieś 2 lata temu, kiedy Rafał któregoś pięknego dnia zadzwonił do mnie i powiedział, że zwolnił się z pracy i otwiera browar. Domyślacie się, jaka była moja reakcja. Ale wszystko potoczyło się naprawdę bardzo fajnie. Od tamtego czasu dużo się zmieniło. No, tak jak powiedziałam, wszystko zaczęło się w marcu 2012 roku. Wtedy to zaczęliśmy naprawdę na poważnie myśleć o tym całym przedsięwzięciu. I zaczęliśmy po kolei, zaczęliśmy działać w tym kierunku. Na początku nie wyglądało to może bardzo fajnie, bo mieliśmy do dyspozycji dużą działkę i sad śliwkowy. Także pierwszy rok to było tak naprawdę porządkowanie terenu i załatwianie wszystkich formalności. Każdy, kto jakby zna ten temat, wie, że jakby ta droga nie jest łatwa, ale myślę, że my skupiamy się głównie na takich pozytywach, które się wydarzyły od tamtego czasu. Myślę, że możemy opowiedzieć na pewno dużo takich historii mniej fajnych, ale też i zabawnych, związanych choćby z budową naszego browaru, bo tutaj warto jest na pewno podkreślić, że ten browar powstał od zera praktycznie. Wszystko było projektowane pod browar. Cały projekt, który powstał, był wykonany przez architekta tylko i wyłącznie z myślą o browarze.
Tutaj akurat widzimy na zdjęciach już taki etap całkiem niedawny, bo to jest jakiś październik 2013, gdzie właśnie firma, z którą współpracowaliśmy, minibrowary.pl, przywiozła do nas browar. Znaczy przywiozła instalację całą i była montowana. Akurat z tym wydarzeniem też łączy się dosyć taka śmieszna historia, ponieważ okazało się, że nam tanki nie mieszczą się przez drzwi. Więc musieliśmy wyważyć drzwi, żeby wprowadzić, żeby wnieść całą instalację. Jeżeli chodzi o sam projekt, znaczy sam pomysł na piwo łowickie, to myślę, że tutaj już oddam głos Rafałowi, który jest głównym pomysłodawcą tak naprawdę i piwowarem w naszym browarze. Także Rafał, proszę.
Wiedziałem, że będę musiał coś powiedzieć. Jeśli chodzi o piwo łowickie, pomysł przyszedł mi wcześniej niż 2 lata temu. Myśl o browarze również, ale na początku pierwsze jakieś informacje to zacząłem czytać w internecie i stwierdziłem, że to jest nieosiągalne, że za duży koszt i tak dalej, ale później zobaczyłem, że Artezan dał radę, inne browary zaczęły powstawać i stwierdziłem, że może uda się i nam. Co do samego piwa, to dzisiejsze piwo w stylu Pale Ale, pewnie wiele osób zapyta się, czy ono ma coś wspólnego z historycznym piwem łowickim. Na razie wspólny mianownik to jest to, że to jest piwo górnej fermentacji. Nie ma, jeśli chodzi o sam zasyp, użyty jest słód Pale Ale, słód pszeniczny i słód karmelowy, czyli tutaj na dobrą sprawę nic innowacyjnego. Natomiast pomysł jest taki, że to piwo będzie z czasem cały czas się rozwijać. Będziemy słuchać oczywiście opinii co do tego piwa i mamy nadzieję, że ono będzie z czasem się rozwijać. Sami jesteśmy ciekawi smaku, no bo próbowaliśmy oczywiście to piwo. Nie będę tutaj mówił, że nie. Wydaje mi się, że efekt jest zadowalający, ale tak jak mówię, na pewno będziemy ten projekt jeszcze rozwijać.
Musisz się schować trochę. Cofnąć się musisz, bo sprzęża bardzo.
Okej. Jeśli chodzi o kolejne piwa, już w zasadzie w tanku jest stout, który powinien być dostępny za 2 tygodnie. No ale to jeszcze trzeba chwilę zaczekać. A ja myślę, że nie ma dużo co opowiadać o tym piwie, no trzeba spróbować. <laughs> Zachęcam do spróbowania.
Ja
Tak, tak, jasne.
Ja na koniec jeszcze tylko dodam, że dzisiaj jesteśmy tutaj dla Was, więc jakbyście mieli jakieś do nas pytania, to pytajcie, jesteśmy.
A my zapraszamy jeszcze tutaj na przekąskę, też przygotowaną przez Państwa, mianowicie chleb wypieczony własnymi ręcami do zrobienia, do własnego piwa pasuje też idealnie i smalec też własnej produkcji. Zapraszam, najlepiej smakuje właśnie z piwem łowickim, zdecydowanie. Częstujcie się. Brawa!